Witam Cię serdecznie w programie Super Woman, czyli jak być super kobietą dla siebie samej we własnych oczach i oczach innych. Dzisiaj będę mówić o klarowności. Klarowność, jak być klarowną, jak iść prosto do swojego celu i wykorzystywać swoją energię i czas do maksimum. Prowadziłam wczoraj webinar kogoś specjalny, Historia siły kobiet. I wiele kobiet zapytało się mnie, jak ja osiągam swoje cele. Zapytało się mnie o klarowność, jak ja zdobywam swoją klarowność każdego dnia. Ja zadałam to pytanie też wielu kobietom sukcesu, wielu super women, jak one to robią. Już dawno temu, kiedy prowadziłam z nimi różne wywiady. Jak osiągają swoje cele, jak są klarowne i mają jasność umysłu, wiedzą, co chcą. I każda z nich używa tego samego narzędzia i ja też tego narzędzia używam. I chcę dzisiaj Tobie dać dwa narzędzia, które działają, które są niezbędne do Twojej klarowności, abyś osiągała cele na co dzień. Pamiętaj, kobieta sukcesu jest kobietą pewną siebie i przede wszystkim kobietą klarowną, ma jasno, czysto wyznaczoną wizję, wie, czego chce. Pierwsze narzędzie. Patrz uważnie, bo Ci zaraz pokażę właśnie to narzędzie. Jest to nic innego jak mały notes, który mieści mi się w ręku. Mały notes, który wkładasz do torebki, możesz go zabrać wszędzie ze sobą. Dlaczego taki mały notes? Właśnie po to, żeby był bardzo praktyczny i wygodny, żebyś mogła go wszędzie ze sobą zabrać. I co w tym notesie? W tym notesie jest nic innego jak swoje cele. Jest to bardzo, bardzo, bardzo ważne, żebyś miała zapisane cele w każdej sferze życia. Nie tylko jeden cel biznesowy, finansowy. Nie, w każdej sferze życia. Mamy tych sfer sześć. Po pierwsze właśnie jest to biznes i finanse. Po drugie jest to Twój rozwój osobisty. Dwie bardzo ważne sfery. Biznes i finanse, Twoja wolność finansowa, Twoja niezależność finansowa, żebyś miała wybory w życiu. Rozwój osobisty. Twoja, to, to jest Twoja wolność mentalna. Bardzo ważna sfera. Trzecia sfera życia jest to Twoje zdrowie, Twój wygląd fizyczny. Niesamowicie ważny. Kolejny jest to właśnie styl życia, zarządzanie sobą w czasie, zarządzanie swoją energią. I te dwa narzędzia, które Ci teraz daję, bezpośrednio dotyczą się tej sfery, ponieważ one pomagają Ci zarządzać swoją energią i sobą w czasie. Piąta sfera życia są to Twoje relacje. Związek romantyczny, jak i Twoja rodzina, jak i Twoi przyjaciele, znajomi, jak i relacje biznesowe, czyli wszystkie relacje. Oraz szósta sfera jest to Twoja kobiecość, tak? I tam musisz mieć również wyznaczony swój cel. Więc mają w tym notesie zapisane sześć celów. I teraz uwaga, jak korzystasz z takiego, z takiego właśnie notesu? Masz na jednej stronie, pokażę Ci trochę większy notes, masz na jednej stronie plany, na jednej stronie masz zapisany swój cel biznesowy, na przykład Chcesz osiągnąć jakiś cel um, biznesowy, biznesowo-finansowy, czyli chcesz na przykład mieć specyficzną sumę pieniędzy, wolność finansową na koniec tego roku. Więc zapisujesz ten cel metodą SMART. Metoda SMART jest to bardzo specyficzna metoda osiągania celów, tak aby się spełniły. Jeśli chciałabyś uzyskać metodę SMART ode mnie, metoda SMART z angielskiego mądra metoda zapisywania celów, ona jest bardzo powszechna w biznesie. Jeśli chciałabyś tę metodę dostać, ponieważ nie wiesz co takiego, napisz do mnie w komentarzach i ja metodę to, to Ci wyślę. Więc napisz w komentarzach i ja wyślę Tobie tą metodę. Więc metodą SMART masz zapisany cel biznesowy, jaką sumę pieniędzy chcesz na przykład pod koniec tego roku w swoim biznesie. Kiedy masz ten cel roczny zapisany, wówczas ten cel rozbijasz na cele kwartalne. Kwartalne, czyli cztery kwartały mamy w roku, czyli trzymiesięczne cele. Więc masz główny swój cel zapisany, roczny, a pod spodem masz, masz cztery cele kwartalne. Ok? Czyli to jest Twoja główna wizja, na której się skupiasz, a każdy kwartalny cel zbliża Cię coraz bardziej. Kwartalny cel zbliża Cię do półrocznego celu, półroczny do dziewięciomiesięcznego, dziewięciomiesięczny do właśnie rocznego celu, czyli tej Twojej głównej wizji. A teraz uwaga, druga strona tego małego notesu, który Ci pokazałam przed chwilą, druga strona jest to zdjęcie tej wizji. To jest zdjęcie tej wizji. Co mam na myśli poprzez zdjęcie te, tej wizji? Jak będzie wyglądał ten Twój cel, ta suma pieniędzy, którą chcesz zrobić, albo ten specyficzny cel biznesowy, a może wybrałaś, a może masz inny kompletnie cel, może i liczba klientów, z którym podpisałaś kontrakt. Wytnij zdjęcie, znajdź w internecie, wydrukuj, wytnij zdjęcie zrealizowanego swojego celu. Dlaczego jest tak niesamowicie ważne? Ponieważ działa to automatycznie twoją, na Twoją podświadomość, na Twoją wyobraźnię. Będziesz mogła wizualizować swój zdobyty cel. I tak robisz z każdą sferą życia. Czyli tu był biznes i finanse, główna wizja, cztery cele pośrednie, które doprowadzą Cię do głównej wizji, a tu jest zdjęcie osiągniętego już celu. Odwracasz na następną stronę tego małego notesu i tu masz kolejną sferę życia. Na przykład swój rozwój osobisty. Co chcesz, jaka, jaka jest Twoja wizja na cały rok? Rozbij ją na cztery. Jak chcesz się rozwijać, gdzie chcesz dojść, co chcesz skończyć? I wizja siebie, kiedy już posiądziesz tą, ten cel, czyli zdjęcie. Zdjęcie te, tego swojego celu. I tak zrobisz w sześciu sferach życia. I tak będziesz miała właśnie sześć podwójnych kartek zajętych. I dlaczego? Ponieważ ten mały notes możesz zabrać wszędzie ze sobą. Otwierasz ten notes codziennie rano i przeglądasz wszystkie sfery, sześć sfer życia. Patrzysz się na główną wizję, I patrzy się już na osiągnięty, na osiągnięte zdjęcie swojej wizji. Niesamowicie działa to na Twoją wyobraźnię, na Twoją podświadomość i na wszystkie zmysły, które będą pracowały nad tym, aby zbliżyć Cię do Twojego celu. Co to powoduje? Powoduje to, że Twoja podświadomość jest skupiona na tym, czego Ty chcesz, a nie co inni wszyscy chcą dookoła od Ciebie. Jesteś skupiona na swoich celach. Codziennie rano przez pięć minut patrzysz, patrzysz się na te właśnie cele w tym swoim małym notesie, patrzysz się na nie, pierwsza sfera, druga i tak idziesz przez wszystkie sześć i na wizję już zakończonego sukcesem każdego z nich. I robisz wizualizację swojego życia, jak będzie pod koniec tego roku wyglądało już z osiągniętymi tymi celami. To jest właśnie pozytywne programowanie swojej podświadomości na takie życie, na takie rezultaty, jakie Ty chcesz mieć w życiu, ponieważ Ty kreujesz swoje życie każdego dnia. Ok, to jest pierwsze narzędzie programowania swojej, swojej podświadomości i aby być, mieć klarowność, czyli Twoja podświadomość jest skupiona na celach. Kolejnym narzędziem, drugim, o którym Ci już wspomniałam wcześniej, jest właśnie planer, Twój kalendarz. Co to takiego? Jest to Twoje narzędzie zarządzania swoją energią i zarządzania sobą w czasie. Sfera życia, styl życia. Styl życia, lifestyle. Styl życia jest to właśnie nic innego jak zarządzanie energią i czasem. Sobą w czasie i swoją energią. Używasz tego notesu, tego planeru codziennie wieczorem. Dlaczego wieczorem? Ponieważ zapisujesz swój plan, swoją listę rzeczy do zrobienia dzień wcześniej. Czyli wieczorem zapisujesz rzeczy, które chcesz zrobić dzień wcześniej. Po to, abyś mogła, miała czas przemyśleć wieczorem swoją, swoje akcje, jak wykorzystasz energię i czas. I dlatego, żeby twoja podświadomość miała czas popracować nad tym przez noc. Wtedy jesteśmy wyciszeni, nie mamy żadnych przeszkadzaczy, którzy, na, którzy nas wyciągają z naszej misji, z naszego obranego toru na dzień. I twoja podświadomość może przemyśleć i dać ci rozwiązania przez noc. Kiedy obudzisz się rano, obudzisz się z o wiele większą klarownością i jasnością umysłu. Otworzysz swój planer, będziesz wiedziała, jaki masz plan na dziś, jakie masz rzeczy do zrobienia. To do tak zwane. Rzeczy to do, list. Things to do, czyli rzeczy do zrobienia. Mam różne planery, które się nazywają na, właśnie tak. List to do, rzeczy do zrobienia. Będziesz wiedziała, co masz zrobić. Proponuję, żebyś wybrała pięć rzeczy. Pięć rzeczy, które chcesz dokonać dzisiaj, które chcesz się skupić. Znaczy dzisiaj, które chcesz zapisać dzisiaj na kolejny dzień.
Dlaczego pięć? Czytałam wiele badań. Akurat liczba pięć i pięć rzeczy do zrobienia są najbardziej optymalne, a optymalne dla większości ludzi. Ja skupiam się na pięciu rzeczach i zazwyczaj właśnie robię. Kiedy mam więcej, już czasami czuję stres, że jest za dużo, nie wiem, czy je zrobię, zależy jak duże są. A kiedy mam mniej, jest oczywiście dzień mniej efektywny. To jest dzień relaksu. Dlatego pięć jest optymalne, działa dla mnie, dla moich klientów. Spróbuj sama na sobie pięć rzeczy. I to są dla Ciebie rzeczy do zrobienia. Wszystko, co jest inne, co ktoś chce od Ciebie, odłóż to na później, ponieważ musisz najpierw zrobić swoich pięć rzeczy, które prowadzą Cię do Twoich celów. A jak masz zapisać te pięć rzeczy, które masz do zrobienia? Oczywiście. Sprawdź najpierw swój mały notes, gdzie masz zapisane swoje cele. Następnie wybierz sferę życia, która jest dla Ciebie najważniejsza przez ten kwartał tego roku i wybierz swoje rzeczy do zrobienia właśnie względem do tego, co jest dla Ciebie najważniejsze, która sfera jest dla Ciebie najważniejsza teraz. Ok, dwa narzędzia, bardzo proste narzędzia, które powodują, że jesteś klarowna, że masz wypisane swoje cele, do których prosto idziesz i które programują pozytywnie Twoją podświadomość. Bardzo Cię proszę, polub to video, podziel się koleżan- swoimi koleżankami, znajomymi i jeśli masz um, jakieś pytania albo chciałabyś um, dać jakieś swoje rady, jak Ty wykorzystujesz swój czas, jak Ty zarządzasz swoim czasem, jak Ty jesteś klarowna, może masz jakieś ciekawe narzędzia, którymi możesz się podzielić, napisz je w komentarzach. A jeśli chcesz uzyskać metody SMART, napisz w komentarzach i Ci ją wyślę. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia w następnym video. Jesteś super kobietą, ponieważ możesz. Do zobaczenia.